Cześć. Te 5 prostych czynności, które ci zaraz podam, jakie musisz wykonać, żeby być bardziej atrakcyjny, sprawią, że będziesz bardziej, bardziej atrakcyjny i na przykład w tej głupiej kurwa skali, co ludzie pierdolą, w tej głupiej skali się po prostu przemieścisz do góry. W jakiej skali? Że na przykład oceniasz kogoś, jak na przykład jest 8 na 10. A na przykład ty jesteś teraz 4, ale po tym filmiku będziesz 8. Gwarantuję ci to przez te 5 kroków. Ale zanim zaczniemy, tutaj ci się może wyświetla, <laughs> wiem, pracuję nad edycją, tutaj powinno się gdzieś no tutaj masz opcję, którą możesz, jeżeli masz rzeczywiście fundusze, możesz zastanowić się nad nią i rozważyć tą opcję, ponieważ ta opcja coachingu 200 zł na miesiąc jest według mnie bardzo, ale to bardzo dobrą ceną. Przede wszystkim, żeby zmienić swoje życie, żeby zacząć brać ten self improvement na poważnie, żeby w końcu brać życie pełnymi garściami, wiecie, o co chodzi. Ale dobra, nie zmuszam cię oczywiście do tego, jeżeli nie masz pieniędzy, szanuję to, ja też nie mam, <laughs> dlatego właśnie prowadzę ten biznes i prowadzę młodych ludzi. Rozpisuję też plany treningowe, jak widać, no nie mam najgorszej sylwetki. Nie mam najgorszej sylwetki, przynajmniej ja tak uważam. Może możesz mnie poprawić w komentarzu, jeżeli coś innego uważasz. Ale dobra, przechodząc dalej. Co musisz zrobić, żeby być atrakcyjniejszym po tym filmiku o 4 te punkty w tej skali? Pierwsza sprawa. Nie śmierdź. Nie śmierdź. Kup sobie stary perfumę. Idź teraz, nie wiem, do jakiegoś sklepu, do jakiejś drogerii. Kup sobie perfumę. Może być nawet najtańsza, ale stary, która będzie ci się podobać, w której będziesz przede wszystkim czuł się pewnie siebie, pewniejszy siebie będziesz się czuł, nie będziesz stary śmierdział. Kup sobie też bloker jakiś, antyperspirant i serio, dbaj o to, żeby po prostu nie śmierdzieć, a jeżeli masz jakąś przepoconą koszulkę, to po prostu stary ją daj do prania. Daj ją stary do prania i nie chodź po prostu w niej. Nie bądź stary śmierdzący. To jest pierwsza rzecz. <laughs> Może taka błaha, ale rzeczywiście wpływa na to, jak ludzie na ciebie oddziałują. Co znaczy, że jeżeli stary śmierdzisz, nikt z tobą nie będzie chciał ubić interesu, nikt po prostu z tobą nie będzie chciał gadać, ponieważ no śmierdzisz, kurwa, no śmierdzisz. Druga sprawa, dbaj o zęby. Myj zęby 2 razy dziennie po 2 albo 3 minuty. Zależy, jaką dyscyplinę masz i jak bardzo chcesz dbać o siebie. Ja myję po 3 minuty i podczas tego mycia zębów Staraj się, stary, język myć, bo jeżeli masz jakiś biały osad po jedzeniu na zębach, to uwierz mi, że będzie odciągał raczej ludzi niż przyciągał. Ponieważ tak mały szczegół, a serio jest ważny. Zobacz, stary, stań w lustrze, <laughs> wypierdol język do dołu i zobacz, czy jest na nim biały osad. Jeżeli jest, weź szczoteczkę i po prostu umyj ten osad. To jest tak proste. Przy zębach zawsze 30 sekund poświęcam na to, żeby myć język. Ponieważ język odpowiada za to, jak przede wszystkim jaki jest nasz oddech. Czy nam jebie z mordy, czy nie. Więc zastosuj to. I przechodząc do kolejnej czynności, ogól się. Zgol tego dziewiczego wąsa, co masz, albo kurwa bródkę. Ja zapuszczam wąsa i bródkę. Nie wiem, jeżeli po prostu nie uda mi się zapuścić do 2 tygodni, po prostu to zgolę. Ale jeżeli masz rzeczywiście takie włosy, to będzie lepiej, jak je ogolisz. I jeżeli ci serio nie rosną, to ogól je. Dbaj o siebie. Minimum raz w tygodniu się gól. Nawet 2 razy, jeżeli rzeczywiście bardzo ci rosną i nie podoba ci się to. Chodź raz też w miesiącu do fryzjera. Ogólnie dbaj o swoje włosy. No ja byłem ostatnio miesiąc temu, ale grzywkę zapuszczam, bo będę sobie robił przedziałek, nie? I właśnie z tymi wąsami, z tą bródką mi się fajnie zgra i zobaczymy, jak będę wyglądał. Jeżeli nie będzie mi się podobać, no to po prostu wypierdolę to. Taki problem. Musisz ty, stary, przede wszystkim czuć się dobrze. Musisz ty czuć się dobrze w sobie. Ponieważ jeżeli nie czujesz się dobrze w sobie, no to <laughs> jaki to ma kurwa sens? Stary. No więc zadbaj o to, żeby nie mieć żadnych włosów i również monobrew sobie gul. Jeżeli masz taką, kup sobie trymer, trymerkiem sobie elegancko, to ile ci to zajmie? 30 sekund, a zyskujesz serio dużo. To jest trzecia rzecz nasza. Czwarta rzecz. Poświęć, stary, chwilę na modzie. Na przykład, czy taka, kurde, czy taka kurtka, jaką widzisz, ona jest brązowa. Ona będzie pasować do beżowych rzeczy. Poświęć, stary, chwilę na to, żeby się zastanowić, co do czego pasuje. Możesz się w kolor ubierać, ale nie ubieraj się byle jak. Ubieraj się pod kolor po prostu to, co pasuje do siebie, to, co uważasz, że pasuje i po prostu chodź w tym. Chodź w tym, jakbyś był dumny. No. Mi się wydaje, że to na tyle, bo ja ci, stary, nie dam porad modowych, ponieważ już po pierwsze spędziłbym na tym z godzinę dobrą, myślę, żeby ci dobrze wszystko powiedzieć, ale uważam, że tyle jest rzeczy na internecie, że musisz po prostu poświęcić ten czas i ubierać się, bo tak jak cię ludzie widzą, szczerze taką po prostu sympatią do ciebie No, bardziej cię szanują. <laughs> Zaciąłem się chwilkę. Więc co? Jeszcze musisz mieć przede wszystkim, ostatnia rzecz, najważniejsza, bardzo, ale to bardzo ważna, to jest jaką posturę masz. Jak ty się, nie wiem, nawet ułożenie twoich brwi ma sens, twoje mimiki twarzy mają sens, twój wzrok ma sens, to jak stoisz ma sens, to jak oddychasz ma sens. Jeżeli oddychasz płytko, tak jak nawet ja teraz, ponieważ nie myślę o tym, to stary będziesz mniej jakby pewniejszy siebie. Jeżeli otworzysz rzeczywiście barki, pokażę wam to. Jeżeli otworzysz swoją postawę i będziesz stał prosto i będziesz mieć klatkę wypiętą do przodu, tak jak widzisz, i będziesz oddychał brzuchem, dołem brzucha, to stary, uwierz mi, ludzie sami do ciebie będą podchodzić i zagadywać cię. Tak, to działa, będziesz bardziej pewniejszy siebie. Jeżeli będziesz tak, stary, o tak, to kto do ciebie podejdzie? Musi być tak. No, to kto do ciebie, stary, podejdzie? Nikt do ciebie, stary, nie podejdzie, ponieważ będą widzieć, że jesteś strasznie zamknięty w sobie, ale jeżeli się rzeczywiście otworzysz, będą to widzieć. Ludzie to widzą. I przede wszystkim uśmiechaj się. Uśmiechaj się wszędzie, gdzie idziesz i powinno być z tobą, twoja atrakcyjność po tym filmiku powinna skoczyć do góry. Na 100% tak będzie i daję ci moje słowo, przysięgam ci, że tak będzie. Spróbuj i zaufaj mi. Dogrywam to jeszcze w montażu, ponieważ jednej ważnej rzeczy nie powiedziałem ci, ale właśnie powinieneś dbać o swoje ręce. Powinieneś, bo teraz jest taki okres zimowy, powinieneś bardziej dbać o właśnie swoje ręce, żeby one nie były jakieś suche, jakieś, wiecie, popękane. I nie wiem, najprostszy kurwa krem, używajcie sobie go i serio te wasze ręce będą lepiej wyglądać. Przede wszystkim też paznokcie obcinajcie i naprawdę wasza atrakcyjność, tak jak wcześniej mówiłem, powinna być lepsza. Także dzięki Ci za uwagę. Widzimy się w następnym materiale. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Hej!